Zobacz zmiany. Fundusze europejskie dla Podkarpacia. W wakacyjnym numerze magazynu Zobacz Zmiany podsumowujemy 500 dni realizacji programu Fundusze Europejskie dla Podkarpacia. Dbamy o bezpieczeństwo w regionie. 132 jednostki ratownicze pozyskają m.in. nowe wozy pożarnicze i łodzie ratunkowe. Na mapie regionu przybywa atrakcji turystycznych. Podpowiadamy, gdzie się warto wybrać w te wakacje. Przez blisko 20 lat działalności Centrum Wikliniarstwa w Rudniku nad Sanem zyskało miano najważniejszego ośrodka promocji plecionkarstwa. Jest też inicjatorem wpisu tego tradycyjnego rzemiosła na listę UNESCO. Region konsekwentnie rozwija infrastrukturę komunikacyjną. Zobacz, dokąd możesz dojechać nową koleją aglomeracyjną. W poradniku ABC Beneficjenta podpowiadamy, jak skorzystać z programu Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej. Zobacz mobilną wersję magazynu zobaczzmiany.pl. Film dofinansowany przez Unię Europejską.